Siemano Dolaro, z tej strony Maciek Zeus i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. No i dzisiaj, no i, widz- no i jak widzicie, jak zwykle zresztą Blitz Royale, czyli mój teraz ulubiony e, tryb. No i nie wiem jak wy, e, i może też wasz, wasz też ulubiony, ale ogólnie sobie gramy. Mm, Bardzo go polubiłem, no. Ogólnie na Battle Royale to nie gram, ale mm, nie gram, bo mam straszne lagi. Zresztą tak wy to wiecie, więc więc to akurat nieważne. A potem, no i jak zwykle proszę was o, o, o łapę w górę, o subika, o łapę w górę i subika, żeby nic was nie omijało. <clears throat> No i co? Rozsiedźcie się wygodnie, zróbcie sobie coś e, do picia, do jedzenia. No i zaczynamy gierkę. Wow. A, no i nie zwracacie uwagi za bardzo na lagi. Ja pierdolę. Dobra, może bym trochę pogłośnił. Tutaj to gdzieś jest. Mam cię, dobra. <gasps> Dar ognia. O, on jest mega użyteczny. Dobra, tu cię mam. Dlaczego tylko same S M-ki? No hello. O, no i to jest lepsza pompa. No i to ja rozumiem. No dobra, a jeśli chodzi... O, a co my tu mamy? Gdzie to jest? To tam! A no to lecimy! Ty, co jest, kurde? Ty, podobny efekt. Jak do medalionu Zeusa, co jest? Nie! No i mam cię. <gasps> O, ty! Ha, mam cię! Nie ze mną te numery. Co mi tu dasz? Ej, poważnie, tylko ten. Tylko to, poważnie. Ale słabiastwo. Ej, czekaj, no tak, przecież mnie to nie zauważy, no oczywiście. <gasps> Ty! To są T T T. No właśnie. Ty, nie, ej, ktoś tu już to zlutował. No żeż.
Ej, ta srebrna... Ta... Ty! O ty jeden! Ty, gościu! Dobra, zwiewam stąd. Nie mam na ciebie czasu. Gościu, możesz się ode mnie odczepić? Ej, spróbujmy zdobyć tą lamę. Holender, tak się nie da. Nawet to sprawnie idzie. Ty! O kur... Ty, co ja dostałem? Orzesz! A to jest nieskończone? A nie. Nie, to ja tego nie biorę. Jakby było nieskończone, to ja chętnie bym to wziął. Ale jak nie jest, to... To, to... To ja to, no to nie. Nie, jeśli chodzi o takie rzeczy, to tylko i wyłącznie skończone. Ty! Ty, dawaj mi to. Dobra, to wy się tam bawcie, ja zwiewam. Ty, kolejny zrzut! Ej, dawać mi to. Kurde. Dobra. O! No i to mi się podoba. Mam już dwa Jack Jacki. Czekaj chwilę. Zażyję sobie ten. I bierzemy to. Nie no, perfekcyjne E Q. O, rzecz! Czekaj, ja mam wampiryczny ten, no czy... Ej, zostało tylko pięć osób. O, rzecz. Mam egzotyka. Dobra, bierzemy. Ty, a to co to? Dobra, to nieważne. Uuu! Aj, zostawcie za to łapę w górę. O kurde! Ty, gość co miał? Orzesz! I co ty mi, gościu, zrobisz, co? Yeah! Za to musicie zostawić łapę w górę. Oh yeah! No i tak to się robi, ludzie! Tak to się właśnie robi. Nie ze mną te numery. Nie ze mną te numery. Ja tu rządzę i nikt... I medaliony są tylko i wyłącznie moje. Zwłaszcza medalion Zeusa.
Najbardziej medalion Zeusa jest mój, tylko mój. Sorry, mamuś. Nikt mi nie podskoczy, bo ja tu rządzę na tym serwerze. No i trochę w tym trybie. Jak ja kocham ten Blitz Royale. W ogóle... Widzowie, wiecie skąd ta nazwa Blitz Royale? W sensie, że blizny czy co? Napiszcie proszę w komentarzach, co, no, o co chodzi z tą nazwą Blitz Royale. Bo nie rozumiem. Mi się to kojarzy z bliznami, tyle. Ech, i co tam? Lodzik się tak cieszy. Okej, ładuje się. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś lepszego niż ta kurde walona maska ognia. Jest beznadziejna. Ona jest... Dla mnie ona jest dwa razy gorsza niż ta od teleportacji. O, dobra. Nie, no wy chyba sobie jaja robicie. O, medalion Megalodona. No, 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 nawet nieźle. Nawet nieźle, że takie... Oła! Coś mi już... Coś mnie już tak owalnął? To niemożliwe. Ej, szczerze? Może coś gdzie... Czekaj, co? O kur... O uff. Kurde, ale... Ja leczenia nie mam. Że... O, jest. Ty! Ej. A tu słyszę jakąś dobrą skrzynkę. No właśnie. O, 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 o. Dobra, gościu, jesteś mój. A czy, czy ty się dobrze czujesz? Dobra, gdzie mamy zrzuty? U. O nie.
O, no i to to mi się podoba. Dobra, jeszcze sobie tylko to uporządkuję. O kurde, o kurde, o kurde. Ej, bardzo dobrze, ej, dobrze, że mam ten medalion Megalodona. Mogę biegać w nieskończoność. Do tego jeszcze biegać. Więc to może mój... <gasps> Jest! Gościu, czy... Mam cię. Dobra, sorry. Gość, co jest za bardzo napocony. Ty. Chwila, momencik, mam to tuż, tuż. Ty. O. A bardzo dziękuję. Eee, ty. Ulele, bardzo dziękuję. Dobra, najpierw... Ała! Kurde, no jaki gość napocony. Daj mi jakiś dobry medalion. Dobra, tutaj się trochę schowam. O, bardzo dobrze. Uleczę się. No dobra, niech będzie. O. Dobra, zobaczmy, jaka sytuacja. A, dobra, oni się tam leją. Ty. Uuu. No dziękuję, dziękuję. Ty kurde, ale jazda. <laughs> Ej, mam dwa medaliony i trzy dary. Ej, kurde, ale... Ale mam super E Q. Mam genialne E Q. Aha! I do tego jeszcze wleciałem do riftu, no to nieźle. Ej, w sumie, może by się tu zło... No co za napocenie z jeden. Już ja ci pokażę. Ty, co jest? Czy ciebie pogięło do reszty? Oho, chyba będę musiał.
Ty, gość ogarnia! Oła! O Holender! Kurde! Nie, nie, nie. Ja... No tak, miałem mało... No tak, strefa. Ach. No tak! O ty wstrętny. I co się chwalisz, ty durniu jeden? Ja pierdolę. I on jeszcze tą cringe'ową emotę. Dlaczego ludzie tańczą tą obciachową i cringe'ową emotę? Co ich kurde opętało, żeby to tańczyć? No ja nie rozumiem, dlaczego oni mm, to robią. Ja po prostu nie rozumiem. A wy też tańczycie tą beznadziejną, głupią i cringe'ową emotę. Okej, kolejny meczyk. No. O, tym razem łańcuch Hadesa. No, no, coś. Medalion skoku. O, w sumie? To jest całkiem niezły domeczek. Ty, ty, a, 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 dobra, już widzę. A. Ty, czekaj, co? Orzesz. Dobra. Mam tu brońkę. Ty, u. Ty. Ja gdzieś tu słyszę ulepszoną skrzynię. No właśnie. Ty! O kur... Bum!
Haha, oh yeah. Nie ze mną te numery, gościu. Zapamiętaj to sobie. Normalnie ma P U G, no co jest do jasnej. No i w sumie to nawet fajnie. Dobra. To gdzie mamy najbliższy zrzut? O, tu. No to co, lecimy. Aha, to w tamtą stronę. <gasps> No oczywiście ten medal... Ja zapominam, że te medaliony dają to. A szkoda tylko, że nie dają nieskończonego tego. No ale nic. Ej, dobra, oni się tam leją. Dobra. <gasps> Medalion Aresa, bardzo dziękuję. Kierujemy się... No, tak trochę jakby naprzeciwko. No to fajnie. Znowu ten sam medalion? Dlaczego? Dlaczego znowu ten sam medalion? Ej, gościu! Gość to nie wyrobił. Ja pierdolę. Ej, ale w sumie... Ej, w ogóle, dlaczego... Czy ktoś mi może to wytłumaczyć? Dlaczego z... Dlaczego z, e, z tego samego w ogóle... E, uuu, dlaczego z tego samego e, e, zrzutu wypada ten e, sam medalion? Ciekawe. Kolejny zrzut? Aż trzy. A... Ty! O! Bardzo dziękuję. <laughs> Ani nic nie zdążę. Ty, można się tu ukryć i normalnie przeczekać, ale... Nie no i jeszcze mam... Ludzie, jestem ustawiony. E, uuu. A bardzo dziękuję. No, no, no. No i to mi się podoba akurat. O kurde. E, o. No w sumie. Czemu nie? O kurde, dobra, trzeba zwiewać. Ile osób zostało? Osiem.
Bum! Uhuhuhu. Ha! Ja normalnie z bambikami gram. Ej. O kurde. O nie! Kurde. Ja miałem lepszą pompę, a on mnie załatwił z takiej. Czy ty się, gościu, dobrze czujesz? Bo chyba nie. Bo chyba cię coś swędzi albo boli. Ja miałem lepszą pompę. A, no tak, bo on był zwinniejszy. Ty. Czy ja dobrze widziałem, czy on ma... Ty, ja dobrze widziałem? Czy ten skin ma... E, kablowy ogon? To jeśli tak, to aha, no to, to śmieszny skin, co jest? <laughs> Ja pierdolę, ja ci kręcę, co tu się dzieje? Ej, gram... E, z, teraz zwykle gram z, e, z babolami, które są tylko trochę napocone, a, a, a pod koniec to gram też e, z bambolami, ale też trochę napoceńcami. I to tak trochę losowo. Albo tak, albo tak, albo raz tak i śmak. Albo tak, albo tak, a raz śmak, albo, albo raz i tak śmak. Się. Albo mają jakieś lagi, albo to początkujący. No to można wnioskować w takim razie, że chyba nie za dużo gra, czy gra w ten Blitz Royale. Z tego wynika. W takim razie. O kurde, zaraz kończę. Ej właśnie, skoro kończę, to muszę sobie ten, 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 żeby nie przegrać. Żeby nie przegrać, muszę podłączyć laptop. Bo jak przegram przez to, że nie podłączyłem, to ja sobie tego nie daruję. Nie no, wystąpił błąd, naprawdę. Naprawdę. No to nic, widzo- widzowie. No to co, to na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. No i trzymajcie się. Hej!